Witam was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiej mōm dla was ciasto, swiateczny trojsmak, tak sie nazywo. Czyli ciasto dobre na Wielkanoc i na Boże Narodzenie, bo tam je warstwa z maki, serowo i pianka bezowo. No. No i bardzo je dobre. Ciasto je wilgotne, bardzo wilgotne, to znaczy, no, tyn mak je wilgotny i tyn sernik je taki fajny, wilgotny. Pianka tako richtig fajno, delikatno. Richtig fajno. Co? Przepis oczywiście znalazłach z internetu. Tako propozycja mi tam wyskoczyła na Facebooku, sie myślałach, zrobiã fajnie na święta. I co? Tam w tym przepisie pisało mak zmielōny. No. Jo sie kupiła mak normalny, cały, niy taki suchy. Jo sie myślała, a mo teraz tyn Thermomaster, to sie go zmiela, niy? Tak sie myślała, mōndro ze mie. No i mielach go pōł godziny w tym ônym i nic. Mak cały. I pōł godziny, niy żartuja, tak gdzieś. No, prōbowałach 2 minuty mielić, ale nic, mielić, nic sie z tym niy zrobiło. No to poszłach, pogooglowałach, jak sie mieli mak. Maszynki do miynsa takij niy mōm, to znaczy mōm maszynka do miynsa, ale ôna mo duże ôczka, tak żeby to niy szło. Niy dałoby tym rady zmielić. No to sie pogooglowałach, jak tyn mak trzeba zmielić. W razie jakbyście chcieli tyż tacy być mōndrzy jak jo, to lepij sie naprzōd sie pogooglujcie, jak sie mak zmieli, jak sie mak mieli. Jak mocie czym, to proszę bardzo, a jak niy, to sie kupcie abo zmielōny mak, ale już tyż proponuja kupić takõ mieszanka, jak jo tukej użyła, bo jak kupicie tyn mak zmielōny, to je potym dużo roboty i to bydziecie potrzebować szklōnka mōnki jeszcze do tego. Także bydziecie widzieć na filmie, jak bada przedstawiać składniki na masa makowo, tam tyż stoi szklōnka mōnki, ale te szklōnki mōnki niy zużyłach, niy potrzebowałach. Także no, potym jã skreślam. Jo jã potym skreśliłach i niy powiym w ôgōle ô tej szklōnce mlyka, no. Okej. Także trocha dużo roboty z tym makiym. Jakbyście chcieli kupić gotowy, ale jo wōm polecã kupić ta mieszanka takõ gotowõ już. No idzie w sklepie kupić, w tych wiynkszych marketach. No. To je trocha słodkie, także dejcie trocha manij cukru. A to jo wōm powiym potym. No. No, bo ta masa w sumie <laughs> gotowo słodko, ôna je, ta masa gotowo, ta masa makowo gotowo, ôna je słodko samo w sobie, a to jeszcze cukru da. Dobra, już niy bada wiyncyj godać, już wōm pokazuja składniki. No, ciasto pracochłōnne, richtig i dużo składnikōw trzeba, także ciasto biydne to niy je, ale no. Ale mōmy trzi w jednym, bo na świynta sie piece i makownik, i makōwki, makownik, i sernik, a tu mocie wszystko w jednym, no. I ciasto, okej, to wōm powiym na kōńcu. Dobra, już wōm pokazuja składniki.
O, kochani, tu mo tak, na kruche ciasto 75 gramów zimne masło, jedno żółtko, pół, 3/4 szklanki mąki pszennej, tu wytłumacza, ile to jest 3/4 szklanki, jakby ktoś nie wiedział, jakby ktoś miał problemy, nie musicie koniecznie na gramy tam uważać, bo dużo osób mi pisze, ile to jest richtig gramów. Nie trzeba, to trzeba na oko robić, na wyczucie, no. I tu mnie pomalowała sie szklōnka, podzieliła sie na cztery części einfach i 3/4 to będą trzy części z tego, czyli połowka na pół i te dwie połówki jeszcze na pół, no. I tak 3/4 to będą tak gdzieś do trzeciej kreski, no, dać mąki pszennej, a 1/4, no, ostanie pustą, 1/4 bymy potrzebować cukru, cukru pudru, 1/4 szklanka. Potym szczypta soli jeszcze, jedno żółtko, jak zech powiedziała chyba już. Jak chcecie w tej samej szklōnce mierzyć, to wysujcie ta mąka i potym do pierwszej kreski tukej nasujcie sie cukru pudru. Okej, te wszystkie składniki pójdą do jednej miski. Aha, pół łyżeczki proszku do piecynia dacie sobie do tego. Te wszystkie składniki pójdą do miski i będą połączone na jednolitą masa. W razie jakby ciasto było za bardzo klejące, dajcie trochę mąki. Moje było za bardzo klejące. Może być, że masło już było za miękkie, no w moich rękach się szybko miękkie zrobiło, mam gorące ręce, nie? Albo żółtko było za duże, w zależności jakie jajca macie, nie? Trochę mąki dać, tak żeby nie było klejące. I jŏ to dała sobie tak na pół godziny do lodówki, żeby mi to fajnie jeszcze stwardniało. No, bo jednak za miękkie. Potym jak za miękkie, to potym to nie takie kruche, nie? Przy piecyniu. I to jak będzie po tej pół godzinie, wyłożach sie forma 26 centymetrów i piekłach to 180 stopni, góra dół, tak gdzieś 12 minut, z termoobiegi 160 stopni. No. I tu teraz bymy robić, zanim sie masa, zanim sie keks piece, to bymy robić masa makową. I to tak, no, 250 gramów maku mielonego potrzebujecie i szklōnka mlyka do tego. Ale to potym je bardzo dużo roboty z tym, także mlyko tu je zech skreśliła i jŏ wōm tu powiym, co jŏ wziōna. Jŏ wziōna taki gotowy mieszanka już, także gdzieś 300 gramów zech wziōna do tego, to już je słodke, no. Także jŏ wōm powiym, co jŏ wziōna, no. Potym zech wziōna dwa białka, 50 gramów roztopionego masła, dwa żółtka, jedna łyżka cukru pudru, migdały, 75 gramów migdałów posiekanych. One są takie długie trochę, ale sie posiekło, nie miała innych. Potym rodzynki 75 gramów albo morele możecie wziąć też posiekane, już sie to potym posiekło. I namocza sie we wodzie albo w soku jabłkowym, ale potym i tak sie to odsącza. I potym jeszcze dwie łyżki konfitury z pomarańczy albo miodu sie weźcie i Jo miała tu kōnfitura ze brzoskwini, no. Mleka niy bydymy podować. I aromat ôczywiście amaretto abo aromat taki migdałowy, abo możecie rum dać, niy? No. I naprzōd sie ubija biołka ze szczyptōm soli. To sie zrobi na samym poczōntku, żeby potym niy musieć myć tych trzepaczkōw. Także szczypta soli, ubić i ôdłożyć na bok. I teroz dōmy tak żōłtka, cukier puder, ta kōnfitura, ubijymy sie to na fajnõ takõ kremowõ masã. Ja, to potrwo tak trocha chwila. I potym dōmy partiōma, bydymy dować ta mieszanka mōncznõ, migdały, te rodzynki sie ôdsōnczã. Bardzo lubia rodzynki i te migdały. I sie do tyn malutki aromat migdałowy, czy rumowy żech miała, teroz niy wiym dokładnie. Niecałõ flaszka żech dała, flaszeczka i te roztopiōne masło i sie to wszysko pomieszo, a na sōm kōniec teroz przidōm te biołka ubite. I ôstrożnie to wymiesać, żeby tak za bardzo tego powietrza niy zbić. I potym, jak te ciasto wystygnie już, bo je musimy trocha wychłodzić, żeby było zimne, dōmy ta całõ masa makowõ na tyn nasz keks. Bo to je take ciasto kruche. Fajnie to wyrōwnać. I możemy robić nasa masa serowõ. I by my potrzebowali tak: 600 gramōw twarogu sernikowego, to je taki syrek ze wiaderka, drobno zmielōny. Pōł szklanki cukru pudru, 75 gramōw miynkigo masła, szczypta soli, dwa białka, trzi żōłtka, łyżka skrobi ziymniaczanyj, szczypta soli, ja powiedziałach już, jedna czubatŏ łyżka kōnfitury, no. Ja chyba powiedziałach, no. I teroz tak, zaś sie ubija te białka w tyj samyj misce ze szczyptōm soli, żeby potym zaś niy musieć myć. Och, tak to je. Widzicie, trocha roboty z tym je, ale powiym, że sie ôpłaci. Ciasto je dobre, take syte bardzo i no, niy codziynnie sie go piece, take richtig fajne, świōnteczne. Trzi w jednym. Okej. Białko ubite, teroz dōmy masło, cukier puder, te kōnfitury, żōłtka i to fajnie wymiesać na kremowõ masa. Nakremuja, żeby było fajnie kremowe take. I potym, aha, szczypta soli dałach, tu niy wiym, teroz potrzebujymy. Ja szczypta soli niy dałach do białka, Jezus Maria. Okej, partiōma teroz bydymy dować tyn syr. Fajnie to wymiesōmy. I na kōniec dōmy te ubite białka.
I te białka ostrożnie wymieszac, żeby zaś nie zbić z powietrza. A dałach ta skrobia ziemniaczaną. Dałach teraz tu ta skrobia ziemniaczaną, widzicie, przi ôstatnij partii syra. Teraz dać ostrożnie te białka ubite, po leku wymieszac i dać to na ta masa serową. I teraz to przikryjymy to foliōm. Jo tu miała taką, no, foliōm aluminiową żech to przikryła. I teraz to bydymy piec, dobrze to przikryjcie, szczelnie. I teraz to bydymy piec w 175 stopni, góra dół, piekarnik rozgrzōny, około 50-60 minut. Tyn sernik, jak go wyciōngniemy po tych 60, 50 minutach, ôn mo być ściynty. W razie jakby niy bōł taki ściynty, to musicie, co musicie? Jeszcze dać go do pieca. Właśnie ôn musi być ściynty. Ja, czekejcie, jo sie tu trocha pobawia, zanim to ôderwia. Musza uważać, żeby mi sie te złotko niy przikleiło, ta folia niy przikleiła do tego, no. Ôn je trocha ruchōmy, niy? Ale bo to gorke je i ôn je trocha ruchomy, tyn sernik, ale to tak mo być, taki zawsze sernik, taki waklowaty, wakluje sie, no. Chwieje sie. I teraz sie zrobimy białka, beza sie zrobimy sztyry białka, szczypta soli, 3/4 szklōnki cukru i no, dwie płatki łyżki, czekejcie, dwie łyżki płatków migdałowych. Ubijymy, czekejcie, zaczynōmy ubijać białka ze szczyptōm soli. Jak sie trocha ubijōm, pomału bydymy dować cukier. I dalej ubijać. I potym ostrożnie dać te ubite białka. A te białka tak dugo ubijać, aż wo sie potym fajnie szlaczek baje robić. No i te białka wyłożyć na tyn sernik. Ostrożnie jakoś tak wyrównać. Niy musi być tak, wiycie, richtig gładko, ale tak fajnie wyrównać, żeby było na cołkij powierzchni. I potym abo możecie fale take zrobić, jak sernik z rosōm, abo możecie tak łyżkōm, tak jak jo tu robia. I to teraz pōdzie dalej do piekarnika na 160 stopni, tak gdzieś na 12 minut, 12-15 minut. Musicie uważać, żeby bōł fajny złoty kolor. Aha, jeszcze płatkōma posypać. I po tym czasie, po tych 12-15 minutach, wyłōnczyłach tyn piec, uchyliłach i jo to zostawiła tak gdzieś pōł godziny jeszcze w tym piecu i potym wyciōngłach, zostawiła w kuchni do wystudzynia, do wychłodzynia i potym dałach na cołkõ noc do lodōwki. No i tukej bana zaroz z wami kroić.
No. Potym mi sie fajnie jeszcze złoto rosa zrobiła i bardzo fajnie, bo musicie uważać, bo trocha sie tam klei ta beza na tym randzie. I no lepij sie weźcie fajny ostry nōż i za jedne zamachy to einfach przekrojcie, nie cioprzcie sie tak jak jo tukej, a to jo to wyciōna. No, za jedne zamachy fajnie nōż wytrzyć i mniejsze kawałki krojcie, jak jo tu kroła, bo je bardzo sycōnce. Okej, tak to wyglōndo i zaroz bydymy jeść. To co, sprōbujymy, co? Ciekawo żech je. Tyn sernik je taki delikatny. Masa makowo bardzo wilgotno. No, beza ôczywiście jak w złotej rosie. Słodke, wilgotne. No, ta masa makowo była wilgotno. No, ciasto je bardzo, bardzo syte, bardzo syte. Także małe kawałki. Fajnie mi sie beza zrobiła do gōry, jeszcze miałach te takie, rosa mi sie fajnie zrobiła. Także miałach sernik z rosōm, makowy sernik z rosōm. No. Ciasto sie musi wychłodzić richtig, richtig fajnie. Tyn sernik, ôn musi sie tak, no, jak sie go z piekarnika wyciōngnie, jak ta beza bydzie robić, to ôn je taki choby jeszcze płynny, ôn sie ściōn, ale jak każdy sernik, jak jeszcze je ciepły, gorōncy, to ôn je taki płynny, ôn musi właśnie sie dobrze, dobrze wychłodzić, no. Dobra, film bōł dugi, niy bada tukej dugo, dugo z wami godać. Dobra, myślã, że wōm sie film podoboł, że tyn przepis interesujōncy dlŏ wŏs bōł. No ja, je pracochłōnny, ôdstraszajōncy, ale no warto sprōbować. Ile mi to zajōno? Jo tak niy mogła pedzieć, ile mi to zajōno, bo inaczyj sie robi składniki, jak sie prosto dowo ze krauzy do tego, do miski, a jo tu wszystko przygotowała jeszcze do kamery i wszystko podzieliłach sie fajnie i potym kożdy krok po krok robiłach, filmowałach, także to trocha wiyncyj czasu zajmuje. No w sumie jo sie tak cioprała z tym, no 2 godziny, no. Ale na pewno w mani to wyjdzie, ôdliczōm tyż pieczynie, niy? No. Polecōm wōm te ciasto zrobić w piōntek na przykład już, jak na niedziela byście chcieli to zrobić na Wielkanoc, to w piōntek możecie zrobić. No i w lodōwce przechowywać albo w bardzo, bardzo chłodnym miejscu, no. Bo sernik niy może w chłodnym miejscu stoć, żeby sie niy zepsuł. W ciepłym miejscu niy może stoć, żeby sie niy zepsuł. Dobra.
To by było na tyle. Życza wōm wesołych świōnt. My sie jeszcze bydymy widzieć na pewno, ale jakby ftoś tyn sernik, tyn przepis przed świyntōma, zaroz przed świyntōma ôglōndoł, to życza wōm wesołych świōnt wszyskim. Dziynki, żeście ze mnōm sōm. Dziynki za fajne kōmyntarze co do mojej nowej fryzury. No, to do nastympnego razu. Cześć! Witōm wŏs, kochani, w mojej kuchni. Dzisiej mōm dlŏ wŏs ciasto. Pyszne ciasto. Ciasto sie nazywo trojsmak. Świąteczny trojsmak, czyli tam przidzie, no i co tam przidzie?